Witam. Przygotowanie zakwasu na chlebek nie ma nic prostszego. Przygotowanie zakwasu zajmie nam 5 dni. Szóstego dnia będziemy mogli upiec pierwszy chlebek. Do czystego, wyparzonego słoika wrzucamy 50 gramów mąki żytniej typ 2000. Zalewamy całość 50 ml letniej wody. Woda powinna być przegotowana, nie może być gorąca, nie może być zimna. Musi być letnia. Wszystko dokładnie mieszamy. Łyżki, które używamy do mieszania, też powinny być wyparzone. Tutaj mamy umieszaną całość, u mnie to wyszło dość gęste. Przykrywamy gazą i odstawiamy w ciepłe miejsce na 24 godziny. Jak widać, po 24 godzinach już delikatnie zakwas zaczął pracować. Ja mam cały czas postawiony na kaloryferze, na którym leży ściereczka i na ściereczce stoi słoik z zakwasem. Dolewamy na drugi dzień kolejne 50 ml letniej wody. Wszystko dokładnie mieszamy. Pamiętamy, że przyrządy, którymi mieszamy, też muszą być czyste, wyparzone. I dorzucamy 50 gramów mąki żytniej. Ja tutaj powoli dorzucam i mieszamy do połączenia się. I tutaj również przykrywamy gazą, odstawiamy na 24 godziny w ciepłe miejsce. Przypominam, że u mnie jest to kaloryfer, na którym leży grubo zwinięta ściereczka, żeby też ciasto nam się nie zaparzyło. Jeżeli nie mamy ciepłych kaloryferów, zawsze możemy delikatnie podgrzać piekarnik i do takiego lekko podgrzanego piekarnika na 30 stopni, powiedzmy, wkładamy sobie zakwas i później po wyłączeniu trzymamy w piekarniku. Tutaj mamy trzeci dzień. Jak widać, zakwasu jest już dużo więcej, pięknie nam rośnie. Znów dolewamy 50 ml letniej wody. Wszystko dokładnie mieszamy. Tutaj już możemy wziąć coś grubszego, ponieważ przy dodaniu mąki będzie nam źle mieszać.
I po wymieszaniu z wodą oczywiście wsypujemy mąkę stopniowo i mieszamy. Znów przykrywamy gazą. Ja gazę oczywiście zaciskam taką gumeczką i znów odstawiamy w ciepłe miejsce. Taką czynność musimy powtórzyć przez 5 dni co 24 godziny. Czyli podlewamy 50 ml wody, dokarmiamy mąką, odstawiamy w ciepłe miejsce. Na szósty dzień możemy już próbować zrobić nasz pierwszy chlebek. I jak na razie nic trudnego, prawda? I tutaj, kochani, mamy zakwas. Ja już wymieszałam, tutaj już nie pokazywałam, jak dokarmiam. O właśnie w ten sposób przykrywamy sobie gazą, zaciskamy gumeczką i znów odstawiamy do rośnięcia. Kolejny dzień, jak widać, zakwas jest już piękny, wyrośnięty, jest go mega dużo, czyli wszystko idzie zgodnie z planem. Znów dokarmianie, dolewamy 50 ml letniej wody. To już ostatni dzień, także na następny będziemy piec chlebuś. Następnie dodajemy 50 gramów mąki żytniej. Przypominam, mąka specjalna do wypieku chleba, pełnoziarnista typ 2000. Szósty dzień działamy. Do misy robota dajemy sobie 190 gramów naszego gotowego zakwasu. Tutaj musimy dokładnie zważyć. Ja misę mam ustawioną na wadze, więc ważymy 190 gramów zakwasu.
Następnie dodajemy 400 gramów mąki pszennej. U mnie jest to 750 chlebowa. Następnym razem spróbujemy zrobić na zwykłej mące pszennej. Dodajemy sobie szczyptę drożdży. Ja tutaj rozkruszam ze względu na to, że nie mam pewności, że zakwas już jest dość mocny, więc pierwszy raz dodam sobie szczyptunię drożdży. 230 ml letniej wody. W wodzie mieliśmy oczywiście wymieszane dwie łyżeczki soli i teraz wyrabiamy chlebuś. Ciasto w misie robota powinniśmy wyrabiać około 15 minut. Także trwa to dłuższą chwilę. Jak widać, jest mega, mega elastyczne. Przekładamy je teraz na stolnicę i tutaj jeszcze chwilę z nim popracujemy. Naciągamy, przekładamy. Jak widać, staram się nawpuszczać jeszcze powietrza w rękach. Fajniej to się robi na początku na stolnicy, bo jeszcze klei się do rąk, później już tylko w rękach. I teraz będziemy przekładać do miski i odstawimy na 30 minut do rośnięcia. Przykrywamy ściereczką i po 30 minutach po raz kolejny przerabiamy. Każdą stronę delikatnie naciągamy i zakładamy. Możemy też wziąć je sobie w rękę i postępować tak jak za pierwszym razem, czyli je napowietrzamy. Znów zostawiamy na 30 minut do rośnięcia. Po raz kolejny przerabiamy, jak widać tutaj jest już go dużo więcej. Znów przerabiamy jak poprzednio, naciągamy jedną stronę na drugą i po raz kolejny odstawimy na pół godziny do wyrośnięcia.
Teraz już widać, że naszego ciasta jest znacznie więcej. Wyjmujemy je na stolnicę i będziemy formować chlebek. Oczywiście zanim to zrobię, jeszcze chwileczkę się ciastem pobawię. Delikatnie najpierw rozplaszczam i formuję bochenek. Uformowany bochenek teraz przekładamy do koszyczka, w którym będzie chlebuś nam wyrastał. Ja tutaj koszyczek delikatnie oprószam mąką. Przekładamy, zostawiamy do rośnięcia na 2 godziny. Po 2 godzinach, jak widać, mamy już pięknie wyrośnięte ciasto. Przygotowujemy papier do pieczenia na tyle duży, żebyśmy później mogli chlebek razem z tym papierem przełożyć sobie do nagrzanego naczynia. Tutaj przekładamy bardzo delikatnie. Jeszcze dodatkowo możemy sobie naciąć. Ja tutaj zrobię wzorek. Jak na razie to się tego uczę, więc wzorek nie będzie bardzo dokładny, ale zawsze coś tam wyszło. I teraz naczynie nagrzewamy w temperaturze 230 stopni. Wkładamy do nagrzanego naczynka chlebuś. Temperaturę piekarnika w tym momencie zmniejszamy na 210 stopni. Pieczemy 20 minut pod przykryciem. Do piekarnika również będziemy musieli włożyć blaszkę z wodą. Tutaj zaraz obok chlebka, jak widać, jest blaszka, w której jest troszkę wody i to pieczemy razem. 20 minut będziemy jeszcze piec bez przykrycia oraz 20 minut wyjęty już z naczynia, tak żeby równomiernie nabrał kolorów. I gotowy, upieczony, pyszny, z chrupiącą skórką. Mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe. Chlebuś smakuje bardzo dobrze. Jest to nasze pierwsze wspólne pieczenie chlebka na domowym zakwasie. Mam nadzieję, że przepis jest dla Was łatwy i zrozumiały zarówno na zakwas, jak i na chlebuś. W razie pytań czekam na komentarze.
I życzę smacznego.